Dzisiejsza Ewangelia zaczyna się od tego pytania, tego uczonego w piśmie, które pyta Jezusa, ale które jest największe z przykazań? On pyta dlatego, że e, tak do końca nie wiemy, czy jego intencja była taka czysta, dlatego że e, przed tym, tą Ewangelią są e, dwa pytania takie podstępne. Pierwsze pytanie, które znacie, to jest to, kiedy Pana Jezusa chciano wystawić na próbę, mówiąc, czy mamy płacić podatek Cezarowi, czy nie. I później pytanie też o, o to takie o zmartwychwstanie. Czyją żoną będzie ta kobieta, która miała siedmiu mężów? I teraz po tym, potem jest właśnie ten tekst, który przeczytaliśmy dzisiaj, czyli które jest największe pyta- naj, najważniejsze przykazanie. Dlaczego ten Żyd, ten uczony w piśmie pyta się w ten sposób? Dlatego, że Żydzi mieli sześćset trzynaście, około sześćset trzynastu takich przykazów. To były nakazy, przykazy i w tych nakazach, przykazach chcieli jak gdyby przez to pytanie być może, że go, no żeby on się jakby zawikłał w tym, żeby on stał się takim jednym z wielu interpretatorów, można powiedzieć, Tory. I Jezus zna przewrotność ich serc i pomimo tego chce odpowiedzieć na jego pytanie, dlatego że wierzy, że pomiędzy tymi ludźmi, którzy słuchają, są ludzie, którzy naprawdę szukają prawdy, że oni szczerze szukają prawdy. Dlatego nie boi się wejść w ten dialog, który jest takim, można powiedzieć, chodzeniem po, po takim gruncie bardzo niestabilnym. I, i dlatego odpowiada temu uczonemu. Pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Pan Jezus e, przypomina ten tekst, który pochodzi z Powtórzonego Prawa, z Księgi Powtórzonego Prawa. Każdy Żyd w ciągu dnia dwa razy dziennie odmawiał tą, tą modlitwę. I miłość, o jakiej tu mowa, Jest to miłość, która do Boga, która polega też na takim posłuszeństwie Jego woli, że, że ten, kto jest, wierzy w Boga, winien oddać Jemu miejsce w swoim życiu, oczywiście też pieniądze, jeżeli trzeba, a nawet byli tacy, którzy oddali swoje życie za wiarę. Jest jak gdyby to potrójne wyznanie całym sercem, całą duszą, całym umysłem, ze wszystkich sił. Oznacza może być taką miłość totalną, niepodzielną, że do Boga ta miłość ma być taka pełna. I rzeczywiście uczniowie, którzy chodzili z Jezusem, oni widzieli, że Jezus ma taką intymną relację z Bogiem Ojcem. I to jak gdyby im nie umknęło, że ta relacja, którą Jezus ma z Ojcem, jest czymś takim, co widać na zewnątrz. Kiedy Jezus się modlił, oni widzieli, że On rozmawia z kimś i zaprasza ich do tej, do takiej relacji intymnej z Ojcem. Ale to zaproszenie jest również dla każdego z nas, mimo że, że można powiedzieć, że ta Ewangelia była napisana dwa tysiące lat temu, to zaproszenie jest aktualne również dla nas. I Pan Jezus pyta dzisiaj, czy ja kocham Boga? I myślę, że większość z nas kocha Go za mało. Ja również. I, ale czy my chcemy Go kochać więcej? Czy ja Go chcę kochać więcej? I w przeciwieństwie do aniołów, e, nasza miłość e, wzrasta. Nasza miłość e, rozwija się. Aniołowie, u aniołów nie ma rozwoju. Aniołowie są oświecani, można powiedzieć. Oni otrzymują taką, takie poznanie wlane z góry. U nas natomiast, u ludzi, jest pewien rozwój, jest Tak jak mówił papież Benedykt szesnasty w tej swojej encyklice Bóg jest miłością, on pisał, że miłość nie jest nigdy skończona, spełniona. Tak jak czasami ktoś może powiedzieć, już starczy, ja już tak Cię kochałem, teraz już więcej nie mogę Cię kochać. Albo jakby człowiek chce powiedzieć, że już więcej nie może kochać. Ale tak nie jest, dlatego że miłość zmienia się z biegiem życia i ona jak gdyby dojrzewa. I dlatego wiemy też, że dwie osoby, które się kochają naprawdę, które są zakochane, to z biegiem czasu można powiedzieć, że one chcą coraz bardziej tego samego i również odrzucają wspólnie, można powiedzieć, to samo. I to właśnie też starożytni uznali za prawdziwą treść miłości stać się podobnym jedno do drugiego, co prowadzi do wspólnoty pragnień i myśli. I historia między człowiekiem i Bogiem polega właśnie również na takiej wspólnocie woli, że wzrastam w jedności myśli i uczuć z Bogiem. I w ten sposób nasza wola stopniowo, można powiedzieć, staje się wolą Boga. Coraz bardziej, można powiedzieć, nasze wole są zbieżne. Wówczas też przestaje ta, można powiedzieć, te przykazania przestają być czymś takim narzuconym z zewnątrz, ale one stają się, można powiedzieć, moją własną wolą. Po czym było to drugie? Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Można powiedzieć, że Pan Jezus wypowiedział tak jednym tchnem, tchem te, te, te przykazania. I ono też jest zaczerpnięte z Tory, z prawa żydowskiego. I oczywiście tu nie chodzi o jakąś miłość sentymentalną, tu nie chodzi o taką miłość, tak, ja was kocham, kocham szczególnie tych, którzy są tam gdzieś daleko. Nie, tu chodzi o taką konkretną, codzienną miłość.
która przejawiała się też w prawie. I czytając Księgę Kapłańską, macie takie konkretne przykazania. Na przykład nie będziesz uciskał bliźniego, nie będziesz go wyzyskiwał. Zapłata najemnika nie będzie pozostawać w twoim domu przez noc aż do poranka. Nie będziesz szerzył oszczerstw między krewnymi, nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata. Będziesz upominał bliźniego, aby nie zaciągnął winy z jego powodu. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów Twego ludu, ale będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Ja jestem Pan. Na czym polega nowość tych, tych dwóch przykazań? One, one istniały już w prawie, w Torze. Nowość polega po pierwsze na tym, że bliźnim jest nie tylko mój krewny, tak jak to było oczywiste dla Żydów, ale też każdy człowiek, również nieprzyjaciel. Pan Jezus powie trochę dalej u świętego Mateusza w tym kazaniu błogosławieństw powie, powie właśnie, żeby kochać waszych nieprzyjaciół, żeby się modlić za nich. Na tym polega pierwsza nowość. I druga, druga, po drugie, miłość Boga i miłość bliźniego są nierozłączne. Są jednym przykazaniem. Jeżeli w moim życiu nie zwracam zupełnie uwagi na drugiego człowieka i chcę być takim pobożnym, chcę jak gdyby wypełniać moje obowiązki religijne, to powoli, powoli oziębia się także moja relacja z Bogiem. Jest ona wówczas poprawna, taka można powiedzieć, robię to, co e, trzeba, czyli tam wypełniam te moje obowiązki religijne, ale robię je bez miłości, brakuje miłości. Święty Jan powie tak dużo mocniej, e, że jest kłamcą ten, kto mówi, że kocha Boga, a równocześnie nienawidzi swojego brata, swojego bliźniego. Nie można kochać Boga i równocześnie nienawidzić kogoś drugiego. I odpowie temu człowiekowi dzisiaj Pan Jezus, temu uczonemu w Piśmie, że niedaleko jesteś Królestwa Bożego.
I przypomina nam, że On pragnie bardziej naszej miłości i miłosierdzia względem bliźniego, aniżeli wypełnianie tych, można powiedzieć, religijnych obowiązków. Jemu chodzi bardziej o to, żebyśmy zaangażowali nasze serce i że do tego jest potrzebna też nasza taka wewnętrzna zmiana. Takim przykładem są święci. Jutro będziemy obchodzić święto wszystkich świętych, tych, którzy są wyniesieni na ołtarze. Tu macie tych pięć takich ołtarzy, ołtarzyków. Jest pięciu świętych tutaj, którzy na was patrzą. Są też aniołowie, którzy patrzą tutaj z różnych stron. I święci, można by było tutaj książki pisać i są tysiące książek o świętych, ale one, oni są dla nas przykładem miłości i poświęcenia dla, dla bliźnich, dla drugich. Wczoraj byłem w obozie migrantów, bo, bo tam odprawiamy mszę świętą dla osób, które mówią po francusku i opowiadałem im, że święty Maksymilian Kolbe, kiedy został skazany na bunkier głodowy, bunkier zagłady, on chyba został ostatnim człowiekiem, który żył jeszcze w tym bunkrze i kiedy Niemcy wchodzili, żeby sprawdzić, czy jeszcze żyje, to nie mogli znieść jego wzroku, dlatego że jego wzrok, kiedy na nich patrzył, palił ich od wewnątrz. Oni wręcz krzyczeli na niego, żeby tak na nich nie patrzył. I jeden z tych katów napisał właśnie o tym po wojnie, że kiedy patrzył na Maksymiliana Kolbe, to ten jego wzrok go palił od wewnątrz. Nie był nie do zniesienia. I rzeczywiście święci e, mają tak wielką miłość do bliźnich, do drugiego człowieka, że ten, to spojrzenie, można powiedzieć, jest spojrzeniem Boga. Dlatego, że święty to jest ten, kto nosi Boga w sobie i go, można powiedzieć, jest wyczuwalna obecność Boga u ludzi świętych. E, ci święci rzeczywiście kochali bliźnich, ale czerpali swoją siłę do tej miłości z miło- od miłości Boga, od Boga. Oni czerpali ją właśnie w Eucharystii, Kiedy czytacie trochę biografię, historię świętych, to rzeczywiście niesamowite postacie, ale oni czerpali swoje siły od Boga. Bez pomocy Boga, bez tej miłości Boga, oni nie mogliby tak kochać drugiej osoby. Dlatego źródłem miłości, można powiedzieć, Boga i bliźniego jest miłość, która pochodzi od Niego, dlatego że to On pierwszy nas umiłował. I przykazanie miłości jest to taka droga, można powiedzieć, do spełnienia e, największego z naszych pragnień, największego z ludzkich pragnień, dlatego że to pragnienie było już u Adama i Ewy, żeby być tak jak bogowie. Oczywiście Adam i Ewa wybrali inną drogę. To się skończyło, można powiedzieć, tak jak się skończyło, ale na szczęście Bóg odpowiedział miłosierdziem i wysłał swojego Syna Jezusa. Jezus proponuje właśnie drogę inną, która jest pewna i bezpieczna, choć trudna, którą On sam przeszedł jako pierwszy. I polega ona na otwieraniu się na ojcowską miłość Boga i na odpowiadaniu na nią całym swoim życiem. Jezus żył, miłując Ojca ponad wszystko. I wracam na koniec do mojego pytania na początku. Czy chcecie kochać Boga więcej? Boga jeszcze nikt, e, można powiedzieć, nie kochał za dużo albo za mocno. Nie da się. Nie było takiego świętego, który kochał go za dużo albo za mocno. I jeżeli chcecie tego, to jutro, jak mówiłem, będziemy obchodzić wszystkich świętych, zakochanych w Bogu. Święci są zakochanymi w Bogu. Jutro jest święto zakochanych w Bogu. Nie świętego Walentego, ale zakochanych w Bogu. I może niech będzie to okazją dla nas, aby prosić ich, aby nam pomogli kochać więcej, mocniej Boga. I również, aby nam pomogli kochać innych ludzi, którzy żyją obok nas.